Na drugim piętrze Skarbka. Sezonowa wyprzedaż kolekcji wiosna-lato w salonie Eleganza na pierwszym piętrze Galerii Skarbek. Atrakcyjne ceny na konfekcje i obuwie damskie, męskie znanych marek zachęcają do zakupu. Korzystaj z okazji. Zmieniamy się dla Was.
Cześć, myszko.
Nowy sklep Domosfera na drugim piętrze Galerii Skarbek już otwarty.
Uważaj na siebie.
Nowa oferta i bogaty wybór asortymentu. Wyposażenie kuchni, łazienki, szkło, porcelana, małe A G D i artykuły do sprzątania oraz dekoracji.
Co tam w mojej torbie widzisz ciekawego, co?
Jesteś zainteresowany reklamą dźwiękową Twojej firmy? Zadzwoń sześćset czterysta dwanaście pięćset osiemdziesiąt pięć sześćset czterysta dwanaście pięćset osiemdziesiąt pięć.
Schowaj się gdzieś, żeby nikt ci krzywdy nie zrobił.
Firma Katon wykona dla Twojej firmy reklamę typu ogłoszenie, informacje, komunikat w Galerii Skarbek. Ceny zarobiście będą Studio Reklamy Dźwiękowej Katon mieści
Śliczna myszka.